Écoutez, après la mort de Chopin, son corps fut transporté à l'église Sainte-Madeleine.
Ma 75 lat. Pół wieku uczyła w tym samym mieście, ćwierć wieku w tej samej szkole.
Non.
Nazywa się Wojciecha Dutkiewicz.
Et est-ce que vous savez de vos leçons de polonais, qu'est-ce que Norwid a écrit sur Chopin?
I trzeba powiedzieć o niej więcej.
No przede wszystkim szalenie interesuje się nami. Bardzo często, kiedy na lekcji czegoś nie rozumiemy, to nas do siebie, do domu zaprasza i tam nam wyjaśnia wszystko. Jest bardzo przywiązana do naszej klasy. My mamy wielki szacunek dla niej. Brała udział w powstaniach.
Comment avions-nous cette leçon? Est-ce que c'était question-réponse, conversation? Qu'est-ce que vous pensez? C'était oui?
Koleżanki moje często odwiedzają panią profesor, bo też ma zbiory, jakieś archiwum cenne. Jeżeli się idzie do niej, to potrafi jakoś zainteresować czymś.
Norwid. Norwid. Est-ce que tu peux me dire les paroles de Norwid sur Włodzimierz?
Pani profesor pomimo swojego wieku jest bardzo wysportowana. Jeszcze 5 lat albo 6 lat temu przepłynęła przez jezioro nasze. No to jest gdzieś o 600 metrów. Mi do szkoły jeździ rowerem.
Et maintenant,
Jest bardzo żywotna. Na przykład ma duży ogród i jest bardzo dużo pracy w tym ogrodzie. Ma 75 lat, ale nigdy nie prosi o pomoc jakąś. Zawsze sobie sama radzi.
Chopin a passé toute sa vie hors de la patrie, mais pour sa patrie. Il a passé toute la vie hors de la patrie, hors de la Pologne, mais pour la Pologne.
Jest to mój najdawniejszy dług dziennikarski. Przyjechałem go spłacić po latach tutaj do Rogoźna. Miasteczko jest niewielkie, jakieś 7-8 tysięcy mieszkańców. Nie ma rangi powiatu, choć niegdyś o to zabiegało.
Ma natomiast starą, bogatą historię i tradycję dobrych zapisów w dziejach Wielkopolski. Ma również kilka szkół. Jest ośrodkiem średniej edukacji dla sąsiednich powiatów. I ma panią profesor, która przed laty niemal 20 uczyła mnie przyrody i łaciny i która do dziś pozwala ludziom zaspokajać dobrą potrzebę mówienia serdecznie i z uznaniem o drugim człowieku.
Takie bywały osoby samotne, potrzebujące pomocy, kryjące się z tym. Pani Ata już była, już doradziła, już pomogła i to robiła wszystko w taki sposób taktowny, taki cichy, także naprawdę jej pomoc można przyjmować.
Nie może mieć wrogów osoba, która wszystkim dobrze czyni, prawda? Komu by mogła, to by pomogła. I wieczorem przychodzą do niej na lekcje, pomaga im, nie czasem, żeby za pieniądze jakieś, coś, nie. Ona, żeby pomóc drugim. A na ulicy to no dyr, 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 <laughs> szybko, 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 bo zawsze ma brak czasu.
To jest starsza pani obecnie pełna uroku. Znana z tego, że wszyscy ją szalenie zawsze lubili. Cenili, szanowali za jej masę uczucia, jaką wkładała we wszystko, co robiła. I co robi po dziś dzień, bo do dnia dzisiejszego robi masę.
Znają ją tutaj wszyscy i wszyscy nazywają ją popularnie ciocią Atą. Jeżeli ktoś mówi ciocia Ata, to całe miasto wie, o kim jest mowa.
To jest niewątpliwie kobieta o jakiejś dynamicznej sile działania, mimo już podeszłego wieku. To jest człowiek, który ma na wszystko czas, a jednocześnie nigdy nie ma czasu.
Gdyby tak zorganizować plebiscyt na najpopularniejszego obywatela naszego miasteczka, no to ja jestem przekonany, że wygrałaby ten plebiscyt Ata Dutkiewicz.
A więc po tylu latach nie zmieniła się. Wciąż jest potrzebna ludziom i miastu. Dom Dutkiewiczów, rodziny od 2 stuleci związanej z miastem, której pani Wojciecha jest ostatnią w Rogoźnie przedstawicielką.
Odziedziczyła wraz z domem rodzinne pamiątki. Jej przodkowie w dziejach miasta niepoślednią grali rolę, a pradziad Onufry był miejscowym burmistrzem. Tak więc spora część tych pamiątek dotyczy bezpośrednio historii Rogoźna. Uzupełniła rodzinne zbiory dokumentami z ostatnich dwóch wojen i z Powstania Wielkopolskiego. Jest tego dużo. W porządkowaniu archiwaliów pomagają jej dawne uczennice. Przychodzą tu chętnie, z sympatii dla swej nauczycielki. Może zachęcone jej pasją? To niewielkie prywatne mieszkanie jest jedyną w mieście placówką muzealną. Wypełnia puste miejsce, podtrzymuje ciągłość tradycji. Niezwykłe muzeum nie ma nic wspólnego ze zwykłym kolekcjonerstwem, bo jest ono po prostu potrzebne.
Zacznijmy może od tych najdawniejszych pamiątek, które się uratowały, względnie zostały przez uczniów, kolegów waszych przyniesione. Tu macie instrukcję z 1848 roku, jak wiecie, Wiosny Ludów. To jest instrukcja do poszczególnych majątków, ile mają dostarczyć broni, koni, żywności, uzbrojenia dla powstańców w 1948 roku. I tu mamy najstarszego powstańca, nie z Rogoźna, ale z Parkowa, Jędrzeja Dalekiego. On jest równocześnie pierwszym wielkopolskim pamiętnikarzem chłopskim i zostały jego, nawet mamy jego książeczkę, jego pamiętniki bardzo ciekawe. Urodził się w 1787 roku, prawda? Brał udział, był z Napoleonem na wyspie Świętej Heleny. To są najważniejsze dokumenty. A tutaj mamy dokument z 63 roku, list powstańca z 63 roku. On donosi, że ma zamiar wyjść i połączyć się z Polakami w królestwie. I tu jest ciekawe dla historyka, że on wzywa innych powstańców, żeby brali także udział. A więc przeczytajcie nazwiska Laborowiczów, Wieczorków, Biskupskich, stare takie rogozińskie nazwiska, wzywa, czy oni nie mają zamiaru się z nami połączyć? I takie zakończenie dla pani D, ucałowanie rączek i nóżek.
Teraz to mamy tak. To jest to, tak? To są te dawne pamiątki. Teraz wiecie, że ostatni zryw wolnościowy w Wielkopolsce, znaczy to były powstanie wielkopolskie.
Wielkopolskie.
Tam twój pradziad brał udział, dziadek w to. A moi uczniowie opracowali w ten sposób, że każdemu powstańcowi ofiarowało się po prostu jedną kartę, rozumiecie? Z najważniejszymi datami jego datą urodzeń śmierci. I tutaj jest taka sprawa. Oni broni nie było. Powstańcy walczyli w mundurach niemieckich, w czapkach niemieckich, tylko orzełki polskie broni, tutaj takie rozety się przypominały biało-czerwone. My sanitariuszki tak samo. Tylko że było biało-czerwone, to nie było coś jeszcze, bośmy nie mieli. Nie miały, nie było gotowe. I wszyscy się upominali o broń. I proszę, macie dowód patriotyzmu wielkiego. To sobie zrobili tego rodzaju. Ja poproszę kogoś, żeby chcieli. Uważaj, żeby nie... A, dobrze, no poproszę. Te filmy. Przypatrzcie się temu dobrze. Z czego to się składa? To jest co?
Drzewo.
Drzewo, konar jakiś.
Drzewo.
I przy tym co?
Rura.
Ale zwykła rura gazowa. I teraz uważajcie, on brał to na ramię i żeby jeszcze, bo dokładnie to. Tak? No spróbuj. Tu i tu. Tu i tu. Stare są i mające pewną wartość portrety Jana Dutkiewicza. Przedstawiają przyjaciela tutaj Jana, malarza, z którym razem pojechali z Wiednia do Rzymu. Bardzo są ciekawe listy, między innymi jak pierwszy raz jechali pociągiem. I pisze, co to za rewolucja była, papo, jak myśmy, że myśmy pociągiem jechali do Rzymu. A to też jest rzecz zrobiona rękodzielnicza. I wyobraźcie, do czego to było. Tak mnie przynajmniej mówiono, że po żniwach, jak był tak zwany wieniec, to dostawali wszyscy troszeczkę wina czy wódki tam. I to panowie, mężczyźni stali większy rodzaj, a panie tylko tak. <laughs>
Pani profesor, a czy te wszystkie tutaj przedmioty to były znalezione tu na terenie Rogoźna, czy w okolicy też?
Nie, dziecko, one nie są znalezione. Więc tutaj mam bardzo wielką wdzięczność dla moich uczennic, które mi te portrety panny Mrowickie z Rogoźna, moje uczennice z pierwszej szkoły wydziałowej, jak nas wysiedlono, bo przerażone przybiegły, ja mówię, no ratujcie portrety i książki. No i one mi to uratowały, także przez cały czas wojny one były. A te dzieci rzeczy tutaj zakopały, były zakopane, ale nie dlatego, że myśmy się bali, że zginą, bo myśmy się bali, że Niemcy to wezmą we wrześniu 1939 roku i to były zakopane. I po powrocie z okupacji to się odkopało. Wszystko to, co tu widzicie, to było zakopane. To wszystko tutaj było zakopane.
Spotkania takie są najlepszą lekcją historii i związków z regionem. To będzie za kilka, kilkanaście lat. Kto to przejmie? Czy potrafi udostępnić, pokazać, wyjaśnić? Od lat zabiega o to, by jej mieszkanie nie było jedynym miejscem kontaktu z historią miasteczka. Chce stworzyć coś trwalszego.
Myśl powstania takiej Izby Pamiątek to była z okazji 700-lecia Rogoźna. Miałam wtedy bardzo chętną klasę i oni zrobili wystawę. I tak dużo było tych rzeczy, żeśmy wtedy postanowili na jakiejś lekcji wychowawczej, że zrobimy Izbę Pamiątek. I wtedy ja mówię, przeznaczam wam te warsztaty, niech to będzie na ten cel przeznaczone. No i tak też było. I tylko jak się dowiedziałam, zanim się czy Związek Nauczycielstwa Polskiego, czy Wydział Kultury, to my niech pani nic nie robi, bo my to bierzemy w swoje ręce. I to tak szło, już teraz jest parę lat. Moim zdaniem najważniejsza rzecz, zbierać te eksponaty. To, co jest u mnie, jeszcze nie wystarczy. Ja wiem, że w rogozińskich domach jest bardzo dużo innych eksponatów, które są dowodami właśnie, czy jakieś tam kołowrotki, czy jakieś tam, są innych jeszcze, żarna. To żebyśmy w ogóle to zebrali wpierw. Bo wiem, że masa rzeczy z Rogoźna idzie czy do Krakowa, czy do Poznania, czy do Obornik, to się wynosi. A tutaj Rogoźno coraz ma mniej tych pamiątek. Te gałęzie zostały specjalnie tutaj ułożone, żeby ptaki mogły się chować, bo 2 lata temu jastrząb wpadł. Szybę wybił nawet. Dzięcioła to się ptaki trochę boją, bo on jest bezwzględny. Siądzie na słoninę i dziobie. I oto są sikorki, mają takie zręczniejsze ruchy, biorą do dzioba i uciekają.
Troski pani profesor różnych spraw dotyczą.
Zasypało i trzeba ją sypać.
I jest w tym konsekwencja wynikająca z cech charakteru, ze stosunku do życia, do otoczenia.
Bardzo jest ważne, żeby ptaki dożywiać odpowiednio, zależnie od ich potrzeb. A słoninę to lubią i sikorki, i szpak nawet, i dzięcioł.
Ze stosunku do życia, do ludzi, do pamięci.
Jest osobą, która jak nikt inny w miasteczku pamięta o tych, którzy odeszli, a na pamięć o sobie zasłużyli.
Norbit a dit que Chopin a passé toute sa vie hors de la Pologne, mais pour la Pologne.
Może dobrze się stało, że nie śpieszyłem się z przyjazdem. Czas potwierdził po latach moje dawne obserwacje, a to, co zastałem teraz, pozwala dopisać coś jeszcze.
Toute la classe, écoutez, nous avons le même numéro.
Coś, co jest tu najważniejsze.
C'est quel numéro?
To śpieszenie z pomocą innym, ta aktywność, serdeczność, dobroć, prostota, cechy, które miała zawsze, teraz pomagają jej przezwyciężać skutecznie starość i samotność.
60. Alors, vous avez bien travaillé, je suis contente de vous. Alors, nous allons chanter une chanson. Qu'est-ce que voulez-vous chanter? Alouette. Eh bien, regarde.
Schodzą na emeryturę, kończy się ich praca zawodowa, Często są tak zwane zasłużone emerytury, ale które przynoszą pewną gorycz. Pani jest na emeryturze już od ilu lat, pani profesor?
Chyba po 50 latach, to 65.
Czy już od 5 lat jest pani na emeryturze?
Od 6 lat jest na emeryturze.
Tak.
Tak?
Ja u pani nie obserwuję tego, co zdarza się mi widzieć u innych ludzi, że oni odchodzą na emeryturę i czują się jakoś nieprzydatni. Pani jest cały czas przydatna.
No nie, to nie. Ja się jeszcze czuję potrzebna.
Na czym to polega?
Może dlatego, że swój zawód kochałam i kocham. I stosunek między mną, a uczniami był taki pozytywny, więc nie, właściwie dobry był, nie mogę powiedzieć, że był zły. Między rodzicami uczniów, więc ja jeszcze się czuję im potrzebna. Oni jeszcze do mnie przychodzą, pytają się, rozmawiamy dawnymi. Jeszcze ja się nie czuję na emeryturze.
Pani obserwuje innych ludzi, którzy są w pani wieku.
Oni są chorzy, oni są słabsi. Oni fizycznie są słabsi. Ja jestem fizycznie zdrowa i mam te siły, ale zawdzięczam je sportowi.
Jak pani ocenia te ostatnie, no powiedzmy, 60 lat, które się pamięta? To cały czas była jedna wielka bieganina, pomaganie ludziom.
No to przecież było przerywane wojną i okupacja, to wszystko przecież wymagało jakiegoś wysiłku ze strony człowieka. To się narzucało, samo się narzucało, czy się chciało pomagać, czy nie.
Mnie zastanawia jedna sprawa, co tu jest motorem działania? Co powoduje, że pani jest tak szalenie aktywna i tak szalenie ludziom pomocna?
Nie wiem. Jak potrzebują, to pomagam. To takie jest proste.
Jeszcze chwilę. Proszę nie wyłączać telewizorów. Nie chciałem o tym mówić, nie należy to zresztą do szkicowanego tutaj portretu. Lecz muszę, choćby ze względu na dziennikarską rzetelność. Pani Dutkiewicz, przypominam, przekazała miastu część swoich zbiorów oraz budynek na Regionalną Izbę Pamiątek. Minęło 12 lat, a gorącymi słowami uznania oraz jedną nieskuteczną próbą nie zrobiono nic. Zaprosiłem kilka osób, przedstawicieli miejscowych władz i szkolnictwa, by wreszcie sprawę tę załatwić lub wyjaśnić.
Mamy zbiory pani profesor Dutkiewicz, które w części istotnej dla Rogoźna zdecydowała się przekazać. Jest to pomieszczenie, które zdaje się, że pani profesor również zamierza przeznaczyć na tą Izbę Pamiątek.
Tak, tak, daj na własność, tak.
No jest przede wszystkim dobra wola pani profesor. Sądzę, że jest zrozumienie dla potrzeby zorganizowania tego rodzaju placówki w mieście, bo chyba Rogoźno ma wystarczająco bogatą historię, żeby ją utrwalić, prawda? Jest to okazja. No i chyba jakieś względy dydaktyczne.
W tej mierze, powiedzmy, to, co szkoły będą mogły pomóc, to, bo jeśli chodzi, powiedzmy, czy tutaj małą architekturę, czy jakąś pracę niefachową, to my bezwzględnie to zrobimy.
Tak, tak.
Zależy nam na tym, żeby jak najwcześniej to po pierwsze uruchomić w ogóle, a po drugie, no przecież to będzie wspaniały ośrodek, tak jak tu pan redaktor powiedział, ośrodek dydaktyczny, przecież tu na żywo można prowadzić te lekcje wychowania obywatelskiego, lekcje historii. Przecież to będzie dowodem tutaj tej historii Rogoźna.
Orientacyjnie ile to może tutaj kosztować?
No więc w granicach chyba 100 tysięcy.
Czy to będzie już 100 tysięcy złotych, wątpię w to, że to wystarczy. Nawet suma i 200 tysięcy jest możliwa do zrealizowania. My w mieście częściowo na te cele mamy fundusz, moglibyśmy służyć tym funduszem i jak najszybciej już teraz tą pracę przeprowadzić. Bo jak tu pani profesor mówiła, że ta sprawa naprawdę wlecze się już bardzo długo, bo od 700-lecia już ładnych parę lat upłynęło, a my wkoło tej sprawy niedużośmy zrobili.
Od 700-lecia.
A o konieczności, prawda, to chyba nikt tutaj nie potrzebuje nikogo przekonywać o potrzebie tego, bo to jest rzeczywiście potrzebna. Druga sprawa, Rogoźno jakieś tam tradycje, prawda, ma i my się tym chlubimy.
Kiedy można by najwcześniej już przystąpić do jakichś konkretnych działań? Już takich widocznych działań.
No więc widocznych, wizualnych, no to już po dokumentacji. To kwestia gdzieś tam uważam maj, nie wcześniej.
Nie, no trzeba jednak to zrobić. Gdzieś maj.
No to zakładamy, że ta Izba Pamiątek powinna być gotowa na Dzień Nauczyciela.
No to najpóźniej.
Najpóźniej.
Od tej rozmowy minęły dalsze 2 lata. Dzień Nauczyciela obchodzono już dwukrotnie. Ale wciąż mam nadzieję, że będę mógł dopisać do tego reportażu inne zakończenie.